Mamy 23 sierpnia, a winorośl we wrześniu, a już mamy taką dużą, już różową, dojrzewającą. Jagody podłużne. Masa tego jest. O. Tu jest. No, jagody podłużne już dojrzewają już. Mamy koniec sierpnia, 23. A one we wrześniu dopiero mają być. A jagodziarnia. Tu jest jeszcze jedna odmiana. No. Już dojrzewają jagodzianki. A winorośli można zjadać. Są takie duże. Podłużne. Tu jeszcze są jedne. Dużą. Okrągłe. O. Też dojrzewają. No. To jest ten okrągłe. Tu są. Duże. Witicis wszystko jest. Nazwa. Alvado. Alwot. No tu jest kurwa, wrzesień dopiero. A tu już jest. Będzie pojedzenie. Na drugi rok więcej się zrobi. No jeszcze za liście trzeba obrywać. Bo widać. A tu jeszcze tu w liściach wszystko rywane. Słabo dojrzewa. No, tak jest. Na drugi rok więcej. Będzie się produkować. No, tu jest taki gruby. Zero chemii było. Nic. Sama naturalność, nic. Podlewane je ino i zero chemii. Zero środków, zero chemii. A jest tego jak. A smaczne? Lepsze niż z chemią. Z marketu. Tu jest jeszcze młody zasadzony. Też taki są. Ale w tym roku zero owoców, na razie nic. Liście coś mu tam przypaliło. Taki malutki dopiero jest.
Tam jeden usech wcale się nie przyjął. Tu jest, ale nie przyjęty nic. No, zero. Kurde. Kupiony i zero. Przyjęcia. Nie przyjął się. Kordianka. Widzicie, z kordianka miał być. Też grona takie okrągłe, duże miały być. Nie przyjął się usech. Trzeba będzie ze swoich zrobić krzaczki. Bo taki był oszukaniec sprzedawca. Kurde, teraz ze swoich trzeba będzie zrobić. Obcinać, tu trzeba przesadzić, żeby przy murze blisko nie było. Wszystko oddalić. Zaś korzeń duży, gruby będzie. To zaś przy murze to ciężko. Teraz od czasu trzeba przekopać. Wszystko usunąć. Kurde. Na jesień. No, tu jest bardzo blisko muru. No, za blisko jest. No, trzeba będzie go przesunąć dalej. Do rusztowania tu aż. No, tam jest następny blisko. No, tu jest wszystko. Liści już chrabąszcz nie zjadł. Gdzie on jest? Ten zjadaczek. O, tu jest ładnie. No, rośle. No, tu jest bardzo blisko ściany. Trzeba będzie przesunąć dalej. Gdzie rosło. Trawa skoszona jest, tu leży. Obornik jako składnik dobry. Buja i ziemia, próchnica będzie. Będzie rosło. O, tu jeszcze się posadzi krzaczki nowe. Tu się ze świeżych zrobi. No. Na następnego filmiku, nie? Tak. No, na razie.